53. Krajowy Festiwal Polskiej Piosenki w Opolu, studio festiwalowe 24opole.pl i miasta Opole, a z nami Ireneusz Dudek. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam w Opolu po raz kolejny. Czy pamięta pan swoje występy w Opolu i które były najważniejsze?
No tak, ja pamiętam chyba, że pierwszy raz jako Shakin' Dudy przyjechałem w 85 chyba roku po sukcesie płyty, Złotej Płyty i tutaj zagrałem Auszalalala i dostałem nagrodę publiczności. I ta statuetka jeszcze...
To porywający numer, tak.
Tak, i ta statuetka jeszcze jest tam u mnie gdzieś, leży w dobrym miejscu. Mile wspominam to po prostu. Jest tutaj taka publiczność bardzo nie wymagająca, ale może bardzo taka powiedzmy wrażliwa, wrażliwa na dźwięk, ale wrażliwa na polską muzykę i to jest dosyć istotne po prostu.
Wykształcona, wrażliwa. Trochę edukacji wkroczyło w naszą publiczność poprzez te 53 festiwale. W końcu to już od 63 roku trwają festiwale i mogliśmy się nauczyć was, artystów, troszeczkę, trochę bardziej może niż w innych miastach.
Tak, zresztą ja przyznam, że na samym początku, lata 60., 70., ja byłem w undergroundzie. Śpiewałem wyłącznie po angielsku, śpiewałem bluesa, rytm bluesa, zaczarowany byłem Jimi Hendrixem, Stonesami. A potem nagle to Shakin' Dudy i wpadłem na pomysł, że można śmiać się z nas, z siebie, z naszej rzeczywistości. No wiadomo, jaka była w tych latach. Ale jakoś tak zabrnąłem daleko w tym polskim, że już nawet nagrałem płyty Dudek Bluesy. Parę lat temu dostałem nagrodę Fryderyka i jakoś jestem przekonany, że Polacy powinni jednak śpiewać po polsku. Jeżeli się już te wszystkie granice nam otworzyły, to musimy się
Skupić na sobie, tak.
identyfikować w jakiś sposób. I ja wiem, że ja grałem kiedyś dla WDR-u, telewizji w takim Subwayu, klubie strasznie nobilitowanym w Köln, tam sami jazzmeni światowej sławy grali. Ja ze swoim Symphonic Bluesem grałem i pamiętam, że w środku grałem 4 utwory po polsku. I przyszła taka Niemka i powiedziała, a pan takie w środku, to były fajne utwory, chyba tak bardzo wam źle jest, bo one są takie w minorowym nastroju. No wtedy jak gdyby im wywróżyłem, no może teraz nam źle, ale w przyszłości może wam się to zdarzyć.
<laughs> Tak, faktycznie.
<laughs> Zawsze jestem taki przekorny.
To była jakaś wróżba, tak.
<laughs>
No właśnie, w czasach, w latach 80. niewiele osób potrafiło mówić, rozumieć język angielski, a pomimo tego te piosenki jednak trafiały do publiczności w języku angielskim.
Tak, zresztą wiesz, no w latach 70., na przykład w Holandii, bo ja mieszkałem dość długo w Amsterdamie, to przypominam sobie, że w latach 70.
Każda kapela holenderska śpiewała po angielsku i dlatego język angielski jest jak gdyby drugim językiem obiegowym w Holandii.
Tak, tak.
A my dlatego, że byliśmy uparci wtedy za komuny, że tylko wyłącznie, a przecież artysta ma prawo wyboru i była inna rzeczywistość oczywiście, to się okazało, że nawet jak dyrektor jakiś jechał w tych latach gdzieś za tą granicę, tą komunistyczną, to nawet ani B, ani C nic nie umiał powiedzieć po prostu.
Tak.
Byliśmy jacyś tacy zahukani trochę. Dobrze, że to już się zmienia, ale jeszcze podkreślę właśnie dlatego, że to się zmienia.
To już się zmienia, tak.
Powinniśmy oczywiście umieć mówić po angielsku, kontaktować się, ale jednak radziłbym wszystkim muzykom, a szczególnie młodym ludziom, nic ci to nie da, chyba że edukacyjnie, że śpiewasz po angielsku, ale utożsamić się z językiem polskim jest jak gdyby takim pierwszym krokiem, że może zdobędziesz tą sławę nie tylko w Polsce. Zauważ na przykład Hiszpanie śpiewają po hiszpańsku, prawda?
Tak, tak.
Włosi po włosku, Francuzi po francusku, a są niektórzy znani na całym świecie.
No właśnie, to jest też taki, no, może nie problem, ale takie zagadnienie, które porusza wszystkich, bo nie wszystkie języki są takie dźwięczne, które mogą zgrać się z muzyką odpowiednio, żeby to było, żeby to zadziałało, żeby nastąpiła jakaś chemia, coś się pojawiło w tej piosence.
Tak, tak. Tak, ale, no przepraszam, że przerywam, ale ja zawsze lubiłem pod górkę iść. I rzeczywiście jak dostałem te teksty, szy, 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 cholera jasna, tu rock and roll, szybko trzeba to, mówię, ale to dobrze, mam wyzwanie.
Tak.
I dlatego na przykład nauczyłem się innego frazowania, innego śpiewania. I ten język robi to, że jak ktoś z zachodu słucha, to bardzo chętnie posłucha, nie rozumiejąc w ogóle, o czym się śpiewa, jak to brzmi, pod kątem brzmienia dźwięku wokalu w ogóle.
Tak, sam język też tworzy pewnie jakąś melodię, do tego inną melodię.
Tak, tak, inną. Ciężko swingować, ale można inaczej zaśpiewać i można troszeczkę zaswingować. Także to nie jest taka przeszkoda nie do przekroczenia. Da się śpiewać, tylko trzeba po prostu inaczej na to spojrzeć.
Tegoroczny festiwal i po raz pierwszy czwarty dzień na festiwalu, czyli koncert muzyki alternatywnej. Ta alternatywa, jak pan sądzi, czy to jest dobry pomysł, żeby promować tę alternatywę i organizować taki dodatkowy koncert?
Oczywiście, że tak, tylko trzeba spojrzeć na alternatywę dosyć szeroko. Bo na przykład blues i taka forma nowoczesnego bluesa też jest w pewnym sensie alternatywą do tego, co się tutaj dzieje, prawda, na dużej scenie. I myślę, że wtedy, kiedy się pokazuje tą alternatywę, pokazuje się cały wachlarz polskich twórców. I to jest bardzo ważna rzecz.
Możliwości ich, tak, tak.
Uważam, że bardzo dobry pomysł.
Samo miasto Opole, z jakimi miejscami oprócz amfiteatru kojarzy pan miasto? Czy miał pan kiedyś okazję zajrzeć w różne zakamarki Opola?
No przede wszystkim tu mieszka moja kuzynka i jej mąż, którzy wykładają na uniwersytecie tutaj.
O!
Jestem troszeczkę związany z Opolem w ten sposób, rodzinnie. Rzadko się widujemy, ale jak już jestem w Opolu, zaraz do nich zadzwonię, że jestem, spotkamy się na pewno rodzinnie. Natomiast Opole, jak ja przyjeżdżam, no nieczęsto, ale widzę, że to Opole kwitnie. Naprawdę jest bardzo dużo pięknych miejsc i gratuluję. Zresztą zauważam, że bardzo dużo miast w Polsce idzie tą drogą, że dbają wreszcie o swój wygląd, o swój image, o to, żeby ludzi przyciągnąć.
Tak.
Nie Opole przyciąga, rzeczywiście.
Stolica polskiej piosenki, kwitniemy. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję uprzejmie.
Ireneusz Dudek w tym roku prywatnie, niesłużbowo.
Tak, tak. Moja rodzina mnie poprosiła, a tato i moja córka, która gra w sumie na fortepianie klasykę, i moja żona, z którą zapoznałem się w Opolu z moją żoną.
O proszę.
No to jest niesamowite.
To piękne wspomnienie, tak.
Tu się zaczęło w ogóle wszystko.
Dziękuję raz jeszcze serdecznie, no i życzymy miłego pobytu.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję.